W roku tysiąc dwieście czwartym. Największy skok na kasę średniowiecza? Jak padł Konstantynopol? Wyobraź sobie wyprawę, która miała wyzwolić Ziemię Świętą, a kończy się taranem w bramie największego chrześcijańskiego miasta świata. Widzisz żagle na Bosforze, słyszysz trąby, a na murach lśnią mozaiki Hagii Sofii. To ma być krucjata. Za chwilę stanie się czymś innym. Rok tysiąc dwieście czwarty. Konstantynopol. Plan na papierze wyglądał pięknie. Nowa krucjata, setki okrętów, marsz na Jerozolimę przez Egipt. Tylko że papier nie walczy z rachunkami. W Wenecji krzyżowcy zamawiają flotę za niewyobrażalną sumę, a gdy przychodzi do płacenia, brakuje pieniędzy. Do portu stawia się mniej ludzi niż obiecano. Dług rośnie. Do gry wchodzi doża Enrico Dandolo. Propozycja jest prosta i niepokojąca. Spłacicie część długu, jeśli pomożecie nam zająć Zadar, miasto chrześcijańskie, konkurencję Wenecji. Tak, to brzmi jak zły kompromis. I takim kompromisem jest. Zadar upada, a z Rzymu przychodzi potępienie. Papież ekskomunikuje krzyżowców, potem częściowo cofa karę, ale niesmak zostaje. To pierwszy skręt w stronę miejsca, do którego nikt nie planował płynąć. Wtedy pojawia się młody mężczyzna z obietnicą, od której robi się cicho. Nazywa się Aleksy Angelos. Twierdzi, że może odzyskać tron dla swojego oślepionego ojca Izaaka, jeśli krzyżowcy pomogą mu wejść do Konstantynopola. W zamian obiecuje pieniądze, żołnierzy i coś jeszcze bardziej pociągającego – pojednanie kościołów. Cena brzmi jak bajka. Złoto, flota bizantyjska, zapasy, a potem wspólny marsz na Jerozolimę. Flota skręca na wschód. Konstantynopol wita ich sylwetką murów, jakiej nigdzie indziej nie ma. Trzy linie fortyfikacji, woda, łańcuch przecinający Złoty Róg, wieże, których blask odbija słońce. Ale w środku jest chaos. Stary cesarz obalony, nowy bez poparcia, elity skłócone. Krzyżowcy lądują, burzą bastion, wdzierają się na mury od strony morza. Miasto otwiera bramy dla Aleksego. Ojciec wraca na tron. Obietnice zaczynają się rozpływać. Złota miało starczyć na wszystko. Nie starcza. Skarbiec jest pusty, a to, co było w nim przez wieki, leży w klasztorach i kościołach jako święte relikwie. Miasto płonie kilka razy po walkach i zamieszkach. Zaufanie topnieje szybciej niż wosk. Aleksy desperacko ściąga podatki. Lud Konstantynopola czuje się zdradzony. Wreszcie dochodzi do przewrotu. Młody cesarz zostaje obalony i zamordowany. Na tron wchodzi Aleksy Dukas, zwany Murzuflem. I mówi krzyżowcom to, czego najbardziej boją się usłyszeć. Pieniędzy nie będzie, umowy nie będzie, odpływajcie. Teraz wszystko staje się proste i straszne. Dwie strony nie ufają sobie w niczym. Wenecja liczy straty i zyski. Dowódcy krzyżowców widzą jedną drogę. Jeśli nie możemy dostać zapłaty, weźmy ją sami.
Decyzja zapada. Rozdzielają łupy jeszcze przed szturmem. Wyznaczają, kto dostanie które dzielnice, komu przypadnie port, komu skarb patriarchy. I ruszają. Flota wenecka podpływa pod mury od strony Złotego Rogu. Na masztach zawieszone są pomosty szturmowe. Okna miejskie wypełniają się twarzami. Gdy statki zrównują się z blankami, na pomostach pojawiają się ludzie. Wyciągają ręce do walki jak do skradzionej półki. Z drugiej strony stoją gwardziści i rzemieślnicy, jedni w pancerzach, drudzy w zwykłych tunikach. Pierwsze przełamanie przychodzi niespodziewanie. Twardnieje tylko tam, gdzie bronią się profesjonaliści. Ale morze drewna i liny robi swoje. Miasto pęka. Przez trzy dni Konstantynopol jest miejscem, którego nie da się opowiedzieć jednym zdaniem. Jedni mówią, to była zwykła wojna i łup. Inni, to była profanacja. Mnich i historyk, który to opisze, będzie pisał jak ktoś, kto patrzy na własny dom w ogniu. Hagia Sophia zamienia się w stajnię i magazyn. Z ołtarza zrywa się metale. Z relikwiarzy wyjmuje się świętości. I jest jeszcze coś, o czym mówi się ciszej. Ludzkie upokorzenie. Niektórzy krzyżowcy płaczą ze wstydu. Inni piją zwycięstwo. Trzy dni wystarczą, by zabrać to, co gromadzono sześćset lat. A potem zaczyna się arytmetyka zwycięzców. Powstaje nowe państwo nazwane Cesarstwem Łacińskim. Na tron wchodzi Baldwin z Flandrii. Patriarcha Konstantynopola zostaje łacinnikiem, nie Grekiem. Wenecjanie biorą to, co najbardziej trwałe. Porty, skrawki wybrzeży, wyspy, szlaki handlowe i coś jeszcze. Symbole. Z hipodromu zdejmują cztery miedziane konie. Wiesz, gdzie je dziś znajdziesz. Patrzą z fasady Bazyliki Świętego Marka w Wenecji. Reszta łupów rozprasza się jak iskry. Kielichy, ikony, krzyże, a przede wszystkim relikwie, które już nigdy nie wrócą do swoich miejsc. Czy papież to nakazał? Nie. W listach potępił przemoc wobec chrześcijan, a jednak ostatecznie zaakceptował nową rzeczywistość. Tu jest sedno niewygodnej prawdy. Nikt jednym pociągnięciem pióra nie rozkazał rabunku, a jednak cały ciąg decyzji, długów, obietnic i lęków pchnął ludzi do tego, co stało się pod murami Konstantynopola. To nie jest opowieść wygodna, ale jest prawdziwa. Konsekwencje nie kończą się w tym porcie. Rozpad starej potęgi otwiera drzwi wszystkim, którzy czekali na skraju. Grecy zakładają nowe ośrodki na wygnaniu, w Nicei, w Epirze, w Trapezuncie. Będą walczyć o przetrwanie jak rozbita rodzina. Po kilku dziesięcioleciach odzyskają stolicę.
Wróci cesarz grecki, ale nie wróci dawna siła. Zostanie Zadra, która stanie między wschodem i zachodem na pokolenia. A na wschodzie, w cieniu tych murów, rośnie ktoś jeszcze. Ktoś, kto za dwa wieki rozbije bramę inaczej i już na zawsze. Gdy padnie Konstantynopol po raz drugi, nikt nie będzie miał siły go podnieść. Kogo winić? Wenecję za chłodną kalkulację długu? Krzyżowców za to, że dali się poprowadzić? Bizantyjskie elity za gry o tron, które rozpruły państwo od środka? Każda odpowiedź kusi prostotą. Prawda jest trudniejsza. Wielkie upadki rzadko mają jednego sprawcę. Są sumą małych decyzji, które wydają się rozsądne, dopóki nie złożysz. Dlaczego ta historia tak działa na wyobraźnię? Bo pokazuje, jak łatwo cel zmienia się w pretekst, a święte hasło w rachunek. Widzimy ludzi, którzy chcieli zrobić coś wielkiego i znaleźli się w miejscu, którego nigdy nie planowali. To nie bajka o dobrych i złych. To lustro, w którym widać, co robi z nami dług, strach i pokusa szybkiego rozwiązania. Spójrz raz jeszcze na tę scenę. Flota, mury, mosty szturmowe jak drewniane języki, które przechodzą z okrętu na ląd. Na dole ogień, u góry mozaiki. To zderzenie dwóch światów, które wciąż nazywały się chrześcijańskimi, ale myślały o sobie jak o obcych. Nikt nie chciał takiego finału, a jednak wszyscy się do niego dołożyli. I dlatego ta opowieść nie jest tylko o tamtym roku. Jest o tym, co dzieje się zawsze, gdy pośpiesznie sprzedajemy zasady za natychmiastową ulgę. O weneckim rachmistrzu, który zna wartość każdego ładunku, i o wojowniku, który nie liczy niczego poza honorem. I jak obaj przegrywają, kiedy nie potrafią się zatrzymać. Jeśli chcesz, możemy pójść krok dalej. Pokazać listy, w których widać pęknięcie między oburzeniem a akceptacją. Prowadzić cię korytarzami Hagii Sofii, gdzie echo śpiewu miesza się z tententem. Odnaleźć ślady łupów rozsiane po zachodzie. Ich nazwy są dziś w muzeach i katedrach, często widziane, rzadko rozumiane. A teraz ty zdecyduj, w którą stronę płyniemy dalej. Chcesz zajrzeć do listów mnicha, który patrzył na upadek swojego miasta? A może wolisz zobaczyć, jak powstało Cesarstwo Łacińskie i dlaczego rozpadło się tak szybko? Napisz jedno zdanie i daj znak. Wrócimy z historią, która rozjaśnia zamiast przyciemniać. Subskrybuj, polub i zostań na kanale. Tu opowieści mają źródła, ale biją jak serce. I tak właśnie będziemy je prowadzić.